To była formacja No No No, a teraz wcześniej obiecany wywiad z trenerem Eugeniuszem Kwiatkowskim. Mam nadzieję, że teraz wszystko pójdzie już dobrze.
Krótko po meczu rozmawiam z trenerem Eugeniuszem Kwiatkowskim. No co tu oceniać? Zdecydowane, wysokie, pewne zwycięstwo. Tak te mecze będą wyglądały w pierwszej lidze?
Życzyłbym sobie, żeby takimi wynikami się kończyły, ale nie po takiej grze. Być może ta niedzielna pora dniowa nie wpłynęła troszeczkę na dziewczyny, że były takie, w mojej ocenie, takie troszeczkę ospałe. Bo zależy mi na tym, żeby tej agresywności na boisku było i w ataku więcej, głównie jeśli chodzi o szybsze rozegranie piłki i dynamiczne oddawanie rzutów, a w obronie jeszcze troszeczkę bardziej uprzykrzyć życia przeciwnikowi. A nie, jeszcze raz powtórzę, ta pora być może troszeczkę się przyczyniła, że mimo wysokiego zwycięstwa, no jeszcze można było się pokusić o troszeczkę lepszą grę i w ataku, i w obronie.
Z jednej strony się z trenerem zgadzam, ale z drugiej strony, jeżeli przeciwniczki tego nie wymagają, jeśli tak łatwo się zdobywa tą przewagę i mecz nie ma takiego napięcia, takiej jakiejś emocji, dodatkowej adrenaliny, no to trudno wymagać, żeby z mało wymagającym przeciwnikiem tak jeszcze się mobilizować.
Tak się może zdawać kibicowi. Natomiast ja stawiam wyższe wymagania, bo naszym celem w tej chwili powoli robi się to, żeby zająć to jedno z dwóch czołowych miejsc i myśleć o barażach o Ekstraklasy. Być może za szybko to mówię, ale z taką myślą podjąłem się tej pracy w tej chwili i to na treningach dziewczynom uzmysławiam i stąd takie moje wymagania i być może niekiedy zbyt surowa ocena. Bo no pewnie co się może trener przyczepiać, jeżeli się wygrywa 33-14, prawda? Natomiast w kontekście tych mocniejszych przeciwników to niekiedy takie gdzieś tam niedopatrzenia mogą zaważyć. Stąd ta myśl i ta praca treningowa ukierunkowana na te akcenty przyszłościowe.
No tak prowokacyjnie specjalnie pytam też trenera. Jeszcze coś. Ta kadra wydaje się być naprawdę dobra, wyrównana. Wiadomo, że liderki muszą być w każdym jakby zespole, ale no dzisiaj nie było chyba zbytniej różnicy pomiędzy tym zespołem, który grał w pierwszej połowie, a tym montowanym z tych zawodniczek, które do nas dołączyły w drugiej części meczu. Czy trener tak podobnie to widział?
To, że praktycznie grały dwie siódemki w dwóch połowach, to nie jest tak całkiem, że w pierwszym grał stary skład, a w drugim nowy. Nie, bo
Ale to tak trochę wyglądało.
ja zmierzam do tego, żeby znowu też była ekipa wyrównana. Żeby rzeczywiście to, że wchodzi na przykład w drugiej połowie, powiedzmy, no te, które siedziały na ławce i jest, no tak jak dzisiaj, wynik 10, tak, to już ma zadanie ułatwione. Nie, on też miał przed sobą postawione wymagania, że co najmniej nie stracić, a właśnie dorzucać kolejne bramki przewagi.
Potrzeba nam czasu, potrzeba czasu, żeby to jeszcze wszystko tak zaskoczyło. A tym bardziej no, pierwszy mecz przed własną publicznością w nowym sezonie to też jest trema, to też jest gdzieś tam jakieś dodatkowe obciążenie. No, chciał się pokazać z dobrej strony i stąd niekiedy jakieś takie no, błędy, które no, nie powinny się zdarzyć, prawda? Natomiast na treningach naprawdę jest praca całym zespołem i póki co nie ma osoby, której obecność ograniczałaby się do tak zwanego podawania piłek lub być żywym stojakiem w obronie. Nie, to dziewczyny też o tym wiedzą, że na nich spoczywa odpowiedzialność w każdym jednym elemencie. Póki co 14 zawodniczek, a czekam, niecierpliwie czekam na dołączenie Marty Tomczyk i Magdy Krajewskiej, żeby to była szesnastka, gdzie wtedy walka o miejsce jeszcze dodatkowo, tak sądzę, wpłynie na jakość tej pracy i myślę, że to będzie miało przełożenie w grze.
Ostatnie pytanie. No, nie mogę go nie zadać. Czy tego grania poważnych meczów na poziomie wyrównanym i na poziomie wyższym nie będzie za mało? To jest zespół, który stać naprawdę na wiele. Czy ten sezon nie będzie przez to spisany troszeczkę na straty? No to za mocno powiedziane, ale czy trener by życzył sobie, żeby ważnych meczów z trudnymi rywalami było więcej?
Na pewno w sytuacji, kiedy... No może inaczej, to jest początek sezonu. Nie wiadomo jeszcze, kto będzie dzielił, tak, poza nami jeszcze i rządził w lidze. Myślę, że Oborniki,
No właśnie, może Sparta.
może też Poznań, ale ja myślę, że na kształtowanie oblicza zespołu też potrzebny jest niekiedy taki mecz z troszeczkę słabszym przeciwnikiem. Bo Płock wbrew pozorom to nie słaby przeciwnik. Myśmy się spotkali na turnieju przed ligą i tam naprawdę próbowały skoczyć tam do gardła i stąd może dzisiaj, grając na naszych śmieciach, troszeczkę jeszcze dopadło to obciążenie, że jednak jesteśmy mocnym zespołem. Natomiast uważam, że ta porcja tych meczy właśnie z tą Słupią, z Obornikami, z Poznaniem, to będzie taka dawka, która pozwoli na spokojną pracę szkoleniową pod kątem ewentualnych baraży potem o Ekstraligę. Mówię, nie chciałbym zapeszać, ja, broń Boże, już nie układam lokaty dla naszego zespołu na pozycji pierwszej lub drugiej. Nie. To jest sport, tu się jeszcze może wiele zdarzyć. Natomiast wiele wskazuje na to, bo jest taki potencjał w dziewczynach, żeby na tych miejscach tę wstępną rundę zakończyły.
Dziękuję bardzo.
Tak, tyle trener Eugeniusz Kwiatkowski. A za chwilę jeszcze wysłuchamy wywiadu z Kasią Skonieczną, który wam obiecywałem. Posłuchajcie teraz.
Się przez ostatnich kilka lat w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Gliwicach i wróciłaś na stare śmieci. Jesteś teraz zawodniczką naszej seniorskiej drużyny.
Kasia, powiedz może najpierw o tym meczu. No, pierwsze spotkanie dla ciebie, ile ono znaczyło i generalnie może opowiedz o tym meczu, co sądzisz, co myślisz.
No, z tą drużyną spotkałyśmy się już w Płocku. W sumie ten mecz w Płocku toczył się pod nasze dyktando, ale jak wiadomo, każdy mecz jest inny, więc nie mogłyśmy lekceważyć dziewczyn z Płocka. Wiadomo było, że są to juniorki w większości, więc nie są one tak doświadczonym zespołem. W sumie stawiają swoje pierwsze kroki w pierwszej lidze. My jako spadkowczynie mamy większe jakby doświadczenie, ale też są u nas dziewczyny, które właśnie z klubów pierwszoligowych przyszły z Kwidzyna na przykład. No i w sumie od początku...
Ale grało się łatwo wam.
Tak, od początku w sumie to spotkanie było toczone pod nasze dyktando. No, pod koniec w sumie rozluźniłyśmy się trochę, już było widać, że nie wychodzą nam wszystkie tam sytuacje, no ale wiadomo było, że wygramy, więc nie miało to jakby większego wpływu na wynik meczu.
A jak tobie się gra w tej drużynie, jak tobie się dzisiaj grało? Masz pewną swobodę w ataku, bo nie mówię też o defensywie, ale w ataku, bo zdobyłaś dzisiaj najwięcej bramek, dlatego też rozmawiamy. Rzuciłaś najwięcej bramek, nie boisz się podejmowania decyzji, są to decyzje najczęściej słuszne. Jak ty to widzisz z twojego punktu widzenia?
Znaczy się, no od zawsze w sumie w Samborze trenowałam pod okiem trenera Kwiatkowskiego, pani Frezy, pana Wierzbickiego, więc tak, czuję się jak u siebie, nie mam w sumie większego problemu w kontakcie z dziewczynami.
Czujesz się jak u siebie?
Tworzymy, wydaje mi się, naprawdę bardzo zgraną drużynę i wydaje mi się, że będzie to miało wpływ potem na końcowe wyniki.
No i jeszcze mam do ciebie pytanie. Kilka lat przebywałaś poza Tczewem, szkoliłaś się w jedynej w Polsce szkole mistrzostwa sportowego i ile was było dziewcząt, które tę szkołę ukończyły i ile z was trafiło do zespołów ekstraklasy? Byłem ciekawy, czy to dla ciebie nie jest ujmą grać w pierwszej lidze? Było, nie było, skoro tyle lat poświęciłaś na szkolenie się w piłkę ręczną.
Ze szkoły z mojego rocznika wyszło 13 absolwentek. 5 z nich trafiło do klubów ekstraklasy, reszta do klubów pierwszoligowych. Nie, na pewno wydaje mi się, że nie jest ujmą granie w pierwszej lidze, ponieważ no, można dobrać doświadczenia większego i potem dalej kontynuować grę w ekstraklasie. Mam nadzieję, że z tym zespołem.
A poza tym ten zespół chyba jest ciekawy, prawda?
Tak, na pewno. Doświadczenie Justyny Domnik na pewno dużo wniesie w nasze szeregi. Zawsze na treningu próbuję swoim doświadczeniem pomóc nam, młodszym dziewczynom i to naprawdę pomaga.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Tyle nasza najskuteczniejsza zawodniczka w tym meczu. Przypomnę, 7 bramek Katarzyny Skoniecznej. Jeszcze szybciutko o wynikach z innych boisk, jeśli chodzi o pierwszą ligę kobiet, grupę A. UKS PCM Kościerzyna, AZS AWF Poznań i Kościerzyna wygrała i to wyraźnie 33-20, chociaż do przerwy było dwubramkowo 10-8, a więc chyba Poznań jednak nie będzie jak zwykle tradycyjnie mocny. I MKS MOS Gniezno grał ze Słupią Słupsk i Słupia Słupsk wygrała na wyjeździe pewnie i wyraźnie różnicą 12 trafień 28-16. A więc no to też mówi coś ten wynik sprzed tygodnia, kiedy to w Słupsku Samborzanki wygrały różnicą 10 bramek, też mówi w tej sytuacji za siebie, prawda? Jeśli chodzi o mężczyzn, to zainaugurowali sezon piłki ręcznej po rocznej absencji, po rocznej przerwie seniorzy Sambora Tczew rozegrali podopieczni trenera Rygielskiego pierwszy mecz w Skardo Spójnia, zespół gra Gdynia i przegrali 24-29 na wyjeździe. Chyba za tydzień będą grali, jeśli się nie mylę, przed własną publicznością, a więc będzie można zobaczyć, jak tam się ten odbudowany, świeży zespół Sambora Tczew sprawuje.